Witam Was w kolejnym odcinku The Sims cztery i dzwoni moja mama. <laughs> Yy,
Co chcesz, Ewa?
po... Mamuniu, właśnie do ciebie się zaraz wybierzemy. Chwilę, daj nam zjeść śniadanko, a na śniadanko mamy jajecznickę. Jajecznickę, <laughs> jajecznicę.
Okej. Ale to nie wygląda jak jajecznica.
E, tak. A nie, bo to, bo to, bo to tost, tost z serem.
Wygląda mi to na tosta.
No nieważne, ty mi się przesiadasz. Tak, tak. E, co na naszym domku się zmieniło? A więc tak, oni sobie grzecznie jedzą, a ja opowiadam. Mm, postawiłam sztalugę w domu, gdyż no na dworzu zimno jest, no to nie będzie mi marzła.
Jeszcze się przeziębi.
Tak, krzesła zmieniłam, bo chciałam strasznie te narzuty. E, a w tamtych krzesłach te narzuty wyglądały dość dziwnie. E, na stoliku postawiłam takie czerwone dekoracje, świeczki dwie i umyj to. Nie, świeczki dwie i kwiatuszek.
Bomi Ibsa Bibdo.
Albo nie, niech nie myje. Niech pójdzie do łazienki, a ja zaraz będę opowiadała. E, nie dałam tego do kosza. Sylwia jeszcze je? Nie. A gdzie ty postawiłaś to? Mm, ty też powinnaś się wykąpać. No dobra, to może się chwilę prześpi? Dobra, nie wiem. Maluj. Maluj, maluj. Nieklasyczny, abstrakcyjny.
Nie klasyczny, abstrakcyjny.
A Kamcio...
Sprzątnij ten dan.
A Kamcio niech sobie pogra. E, a ja muszę chwilę popowiadać. Już sprzątam talerz. Wszystko mnie rozprasza. Tak, tutaj już pierwsze prezenty są pod choineczką. E, tak, coś się zmieniło. Tutaj postawiłam jedną kartkę świąteczną i Mikołaj. Nie wiem, czy był, czy nie.
Nie było.
Nie było. No to jest taki Mikołajek. To tyle, bo jak widzicie mam mało funduszy, no i kuchnię. Zmieniłam blat. <clears throat> Ten blat już mi się podoba. I taki na pewno już zostanie. Jeszcze szafeczki będą na górze, ale no to jak będzie kaska oczywiście. Dzisiaj, znaczy planem na dzisiaj jest y, wypad do rodziców. Najpierw twoich, potem moich. Bo najpierw pójdziemy na obiad do rodziców Kamila, a potem na jakieś ciasteczka do twoich. Do moich.
Na deserek.
No. Dokładnie tak. To co? Godzina czternasta. Idziemy? Idziemy. Dobra.
Zaspokojeni jesteśmy.
No, trochę niewyspani. Ja trochę powinnam wziąć kąpiel. No dobra, to może wezmę szybką kąpiel. No tak.
O, mamy dziurę w umywalce.
Dobra. Zamienimy, no. Trudno. Wykąp się. Z takich informacji... Popatrzymy jeszcze, jak Kamil gra sobie. Nie będziemy patrzeć, jak, patrzeć, jak się kąpie, tak? O jest, ta kamera.
Nie będziemy podglądać.
Z takich informacji grałam chwilę, ale do, dosłownie chwileczkę.
Yy, Kamil zdobył poziom piąty, piąty poziom grania w gry. Tak, tutaj mamy. Yy, wykopał dwie skałki, w których była kapsuła, którą sprzedałam i kryształ, który również sprzedałam. I Sylwia osiągnęła już to poziom malowania, bo namalowałam dwa obrazy. I oczywiście, jak to ja, nie obeszłoby się bez dwóch nowych stroi na obiad. <laughs> Także tak, Kamil, mamy kolejne stroje.
Tego się nie spodziewałem.
<laughs> Ale codzienne, no więc wiesz. Jestem ciekawa, co mi kupiłeś na prezent pod tą choinką. <laughs> Ej.
Rózga. Sama rózga.
No dobra, to widzimy się, jak się ogarniemy na obiadku u mamy i taty Kamila. Dobrze, jesteśmy na miejscu. Niestety coś z moją bluzką jest nie tak z modów, ale to zaraz...
Mole ją zjadły.
<laughs> ale to zaraz ją prze- zmienię w domu.
O, teraz jest ładniejsza.
No właśnie, jak jest tak. Ogólnie bardzo mi się ten strój podoba i, i śliczny jest, a, a ta bluzka mi wszystko popsuła.
Tak to jest, jak się z modów korzysta.
Ej, ale to może przy tą aktualizację, albo przy tą bluzkę pod spodem. No nie wiem, zaraz to zmienię, bo mnie będzie denerwowało. A tu Kamcio. I co?
Grubiańczy sweterek. Jest moc.
Ładniutki, co? Tak, tu są rodzice Kamila, to jest mamunia i tatunio.
Cześć, Renia.
<laughs> Dobra, zapukamy do drzwi.
Siema, Andrew.
A, to jest ich domek. Tak wygląda. Umieściłam ich w oazie Zdrój, dlatego że e, twoja mama lubi ciepłe kraje. Moja mama też, ale, ale moja mama, moja mama bardziej lubi też roślinność. O, zobaczcie, co to było? Podejdź tu... A, z takim... tym jakimś. Bo w ogóle nie wiem, teraz dopiero zauważyłam, że jak klikniemy na postać, to mamy takie działania, to zapewne z tym nowym dodatkiem związane. Dobrze, yy, przywitaj się. A my się znamy.
O, też mają choinkę.
Mm, plotkuj. E, obejmij z mamą się. Co? No, mają też choinkę. Więcej opcji. Czemu? A, przyjazne, dobrze. Obejmij. Dobra, ja chyba pójdę się przebrać, bo mnie szlak jasny trafi. Tak, y, zaraz wam pokażę, co oni tu mają. Y, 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 zmień wygląd. Dobrze, także jesteśmy z powrotem, przebrałam ją zupełnie, zupełnie, no bo miałam inną też narzutkę, ale też prześwitywała. Dobra, chodź tutaj porozmawiaj. Nie, nie maluj. Rozmawiaj o marzeniach, poznaj. O gotowaniu to może nie, to z mamą.
Z moim staruszkiem.
Tak, tak, jak już mówiliśmy, tutaj też prezenty widać. Mama postawiła jakieś.
To dla mnie. Wszystkie.
Mm, dobra, popraw mamie humor. E, domek wygląda tak.
Ona ma dobry humor.
Tutaj zapewne tw- pokój twoich rodziców. O, proszę, proszę, nawet obiadek przygotowali. <laughs> Tak, to jest kuchnia.
Zaraz będziemy szamać.
Tak, e, tu na, o, tu na górze twój pokój chyba był, co?
No, dokładnie tak.
A bawiłeś się lalkami, ba- lalkami? No proszę, to już dla naszych dzieci.
To nie moje, to nie moje.
<laughs> A tu gościnny, dobrze.
Dobrze, to może pójdziemy zjeść. Może ty jako syn zawołasz na posiłek. O. Tutaj patrz, znów. Weź porcję razem i ten, ten, ten kryształek jest.
Jabit.
Dobra, zostaw mamunię. Zostaw, zaraz z nią porozmawiasz.
Hokanoi Pumpira.
O, tak jest ubrana.
Waxy
W sumie chyba ta bluzeczka jest z Simsów, buciki i chyba spodenki tylko.
Oh boy. Nuna.
To wszystko ci przyśli tutaj.
Muscat Tree.
Wchodzą.
Gaflapapgor.
W kadr filmowy.
Nie. Myślałam, że usiądziecie tam w jadalni, a nie tu. No dobrze. Jak chcecie.
Każdy po swojemu.
Simsy zawsze robią po swojemu. Chociaż mają włączoną wolną wolę. Bo ja nie lubię tego. Denerwuje mnie to, jak Simsy robią sobie co chcą. A tata usiadł tam. No i... <laughs> Dobrze. Chcesz jeść sam? <laughs> O, jeszcze selfie robię. Nie selfie, tylko foteczkę.
Andrew. Ale ty jesteś towarzyski, naprawdę.
I teraz jeszcze druga sprawa, co mnie denerwuje, tak strasznie włosy błyszczą. Tutaj może w grze mniej, wiecie, ale...
Timba?
Oj.
Timba Combo.
Garsafron. Brinka.
O.
Kimba.
Oh.
<laughs> Nukum stay.
Dobrze, rozmawiajmy, rozmawiajmy. Porozmawiaj Sylwia z mamą, co tam u niej słychać. O, <laughs> włosów brak. Może zdjątko zrobimy.
Flish?
O, widzisz? I to na górze się zmieniło, te rozmowy.
<laughs> Tuga.
I patrz.
No.
Cześć.
<laughs> Da buste.
Z mamą mam strasznie małe kontakty, no. Muszę, muszę się postarać tutaj. Pochwal strój.
Coś ciebie zasynowa.
Nie wiem. <laughs> Zabawne. <laughs>
Doba.
Taki głos ma trochę bardziej delikatny.
Ah, yes.
Jak to?
No wydaje mi się.
Ale kto?
Moja mama.
Mm-hmm.
Niż naturalnie?
No, niż naturalny.
A może zapalimy w kominku? Hmm?
Renea.
Tylko by nam się chałupa nie spaliła, co?
Stevie Flina.
Będzie tak klimatycznie trochę.
Rozpal kamcio, zaraz.
Nasty Flina.
Tego, żebym siebie nie podpalił.
Bispadroble. <laughs> Shunik.
Mhm.
Co on będzie teraz palał z talerzem w ręku?
No może.
Weź tą zerknij. Aha. Nie, tak szybko poszło.
Usiądź.
Myślałem, że jakieś drewienko będzie dokładał.
Usiądź, usiądź.
Podpałkę.
Ładny sweterek, co?
Rozpalał.
Nie da się tu? No to tu usiądź, no. To pewnie dlatego twój tata nie przyszedł, bo tu się nie da usiąść.
Mm, pachnie.
No, bo twoja mama zrobiła, to wiadomo. Om, om. No ale gdzie tu zostawiasz? Posprzątaj, Sylwia, ładnie, a nie. Sprzątnij, no gdzie ta?
Przyszła nie do siebie i już.
W gości. A gdzie twoi rodzice?
Śmieć.
Tutaj, dobrze.
O, zmywareczka jest.
O, proszę, proszę. Hot dogi tu.
Nasz ostatni zakup.
Grillowane owoce. I hamburger. Chodź tu, Kamcio. Po, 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 porozmawiaj z tatą, poplotkuj z nim.
Zapytaj, jak tam się biznes kręci.
A ja może zro- zrobię drinka jakiegoś... A, do toalety chcesz, przepraszam. Zapomniałam kontrolować...
Ja bym się kawy na...
Kontrolować twoich... E, swoich potrzeb.
Oh, Pina.
U, jak fajnie. Nigdy nie miałam jeszcze zmywarki, wiecie? A jest kawa. To...
Sabwa.
Twoja mama powinna zrobić, ale...
Machnij.
Torble Farb.
Dobra, to ja zaraz zrobię.
Rozgoszę się, bo wiesz,
Ashi.
Zaparz kawę.
Beam.
jestem jak u siebie w domu tak naprawdę.
Ifla.
Ej, gdzie mi wchodzisz do łazienki? A nie wiem, myślałam, że chciała mi wejść do łazienki. O!
Męskie rozmowy.
Tak.
Kabla. Kabla Charbe. Oh, Risha Rebo.
A ty coś chcesz? Jakieś ma... Spać ci się chce.
Oh.
No nie. To może już dzisiaj nie zdążymy do twoich, do moich rodziców?
Azunia. Ipi Chib Quexi.
No nie wiem, może na ciastko szybkie.
Zuni Ibshuri. Maypick Yimbara.
Jutro do pracy.
Watuni.
No wiem.
Subsito.
No chyba, że jutro się wybierzemy, wiecie, po pracy może.
Befete Shimagra.
Co to było? Nawet nie spojrzałam.
Seneke Plin. His Sibawu.
Trzeci poziom charyzmy.
Yanu Borbs.
A ty robisz tą kawusię?
Frispa Carib. Ethanoi Flari.
Robi.
Pinaru.
No dobra, to już tu zostaniemy, wiecie.
Murno Justina.
Dzisiaj nie pójdziemy jednak do moich rodziców.
Adish.
Jutro się wybierzemy.
Tepsoturib.
Najwyżej na ciastko.
Squarble Tarbahe Farbin.
Jak jakieś będzie ciastko.
Neebs. Alcha. Orbital.
<laughs> Ja sobie zrobiłam tego chyba.
Clark. Etna.
Dzięki.
Ale ty chyba możesz sobie wziąć. No, wypij.
Yedna.
Ej,
O, może trochę energii sobie poprawię.
Noosh.
zmęczony jesteś po pracy?
Wiesz o tym się w sumie. Do kibelka bardziej chcę.
Jubda.
Po kawie?
No.
A, w sensie w Simsach!
No.
A ja myślałam, że tak mówisz, że teraz by ci się przydała.
Sure.
No co we mnie wchodzisz?
Kawa na mnie nie działa.
Ephedra Yimbara.
<laughs> Nie rób zdjęć, tylko tu rozmawiaj.
Yep. Aflin Wadida. Quexi. Darzidoba.
Zapytam, jak minął dzień. A może pójdę do twojej mamy, co? A gdzie twoja mama jest? Mamą?
Renio.
Mamo.
O, wraca z góry.
Idzie z dołu.
Z góry. Z dołu.
<laughs> Zawołaj. Piwnicy raczej nie mają. Zawołam Renatę, może przyjdzie. Gdzie idziesz? Tu siąść. Chodź do nas do kuchni. W kuchni są najlepsze rozmowy.
<laughs>
No zawołaj ją. Wołasz ją. No chodź, Renia, macham ci, <laughs> chodź. Nie idzie. Nie chce przyjść do mnie. No to nie, no.
Uh,
Rozmawiaj z tatą.
Nie ma gdzie usiąść, bo tylko trzy krzesła.
Może... O grach to nie, bo twój tata nie zna się na grach.
Nebo. Boya.
Kubaro.
No nie znasz.
Chibatu. Nappy Yekabu.
Może... No, ożywioną rozmowę.
Fredishay. Nappy
Opowiedz, o, wiem, porywającą historię, że ostatnio byłeś w kinie, słuchaj, tato, i nikogo nie było.
Jessene Klonkas Rabana. Oh, Frita.
Sure.
Filbar. Wasanet.
Nawet chipsy, chipsy sobie wziąłem za darmo.
Velma. Bausu Forbe.
Action Saboon.
Taka historia.
Matsunoka.
A tu jest znów zaproś na noc, no.
Stumse Galarga.
Szlak mi trafi.
Ifa now. Fofi Epica.
Przekomarza się z dobrze znaną osobą. Tego nie było.
Gorsoy. Carbate.
Nowa interakcja, kolejna.
Squamish Nibanu Trifa.
To może ją przetestujmy.
Może okazy- okazywać czułość nie będę przy tacie.
Hey. Baru Benu.
Mm.
Poplotkujemy.
Zawstydzisz się trochę?
Yama Umpatash Bazuni.
I patrz, i teraz jest inny ten nawet nad główką
Benib Nitva.
Neebs.
twoją.
Alcha.
Faktycznie taki.
Ah, Bouchard.
Guma.
O, twój ta...
Clark.
No.
Nib.
Co zrobił? Kawę buchnął ci?
<laughs> A może by umyć, wiesz? Taki dżentelmen był.
Napsa.
No, bo już wypiłaś.
Uh-huh.
Parnaquab Dufa?
Tak? Tak, umyć, umyć. No dobra, to chyba będziemy się zbierać, co? Bo już dwudziesta pierwsza, twoi rodzice...
No.
Ja...
O rany.
<laughs> Postanowiłam sobie pompki zrobić.
Takie fikołki u mnie.
Boya.
Dobrze, wiecie co? Zbieramy się do domu. Widzimy się zaraz e, na naszej parceli.
Ishoyo.
Bo jutro do pracy trzeba iść.
Tak jest. No dobra, wróciliśmy do domu. E,
W międzyczasie Sylwia pyknęła sprawność fizyczną.
tak jest. Dobra, ja się położę już chyba spać. Kamcio e, pójdzie do toaletki. Co to jest? Jeszcze myślałam, że jakaś nowa...
Ha.
Jaka ten?
Olash Begoy.
Serducho dziwne. Kiedy wcześniej było takie normalne.
Z oczami i uśmiechniętą buźką. Albo utnij sobie leniwą drzemkę?
Było, było, bo mamy taką, my jesteśmy po prostu leniwi, wiesz? No dobra, w każdym razie e, widzimy się rano, tak jak pójdą do pracy.
No, chyba tak.
No. Także <laughs> przed spaniem.
Jeszcze ja se machnią trochę,
Tak. Dobra, także widzimy się rano, jak się wyśpią. E, dobra, jest e, piąta nad ranem, a ja o dziwo jestem... O dziwo już wstałam, znaczy się.
żeby zrobić mi śniadanie do pracy.
O, może. Powinnam jakieś kapciulki nam dać, bo zimno jest.
Mamy spełnione warunki pracy?
Yy, a co tu? O, zatrudnij żywieniowca tam było, wcześniej nie było. Ale chyba mamy papu. Co my tu mamy? Jajecznickę.
Rybkę rozmnóż.
Jajecznickę. Dobrze, jajecznickę sobie weźmy.
Masz się z tą jajecznicą dzisiaj.
Ale to już jajecznica była, dobrze. Rozmnożymy sobie żabkę w międzyczasie tak zwanym. I ją sprzedamy. Oj. I rozmnożymy. A
Kamil znów w bokserach, latasz po mieszkaniu.
nie mam.
Ten w nią wlazł.
Ach. Dobra. Dobra, dobra, dobra to jest zupa z bobra. <laughs> Ale Kamciu, nie stój przy tej lodówce. Chodź usiądź tutaj ze swoją dziewczyną. Kamcio.
Ishi.
Aha, on będzie stał przy lodówce, będzie tak jadł. To jedz.
Lubię jeść do lodówki.
Aha, no chyba, że. E, spełnione mamy wszystko mm, do pracy. Za pięć godzin idziesz.
Ale awansiku nie będzie.
Ukończone. <clears throat> No raczej nie, raczej nie. Potem weźmiesz sobie poranną kąpiel, siusiu. A ja co? A ja bym mogła...
A ja bym mogła, co bym mogła porobić?
A ty się szczerzysz zamiast jeść.
Jedz, jedz sobie, bo ona to ogląda obraz, nie widziałeś?
A.
A ja bym mogła obrazek dokończyć. Żeby, żeby jakieś hajsiwo zarobić, bo bida. No, a tam będzie stało przy tej lodówce, no. Dobra, przyspieszymy troszkę. Bo zostaw talerzyk, tylko oczywiście nie wyrzucaj, Sylwia wyrzuci za ciebie. Nie roz... Teraz siadasz, jak teraz cię nie proszę, żebyś usiadł. Teraz masz iść myć się, bo idziesz do pracy, kolego.
Coś się chyba skręciło po tej aktualizacji.
No nie wiem, może. Jest szansa niestety, jak to w Simsach zazwyczaj jest. Także... Jest ten przełączenie? Jest. Dobra, zostaw mi talerz. Yy, wiecie co, już chyba dzisiaj nie pójdziemy do rodziców. Pójdziemy na następnym odcinku. Na następnym odcinku zobaczycie. Yy, także chyba kończymy. Wyślemy ich do pracy i następny odcinek zaczniemy od powrotu z pracy i od razu wybierzemy się zapewne do rodziców naszych, moich znaczy się. Także mamy nadzieję, że taki e, krótki odcinek Wam się podobał. E, I zapraszamy na kolejny, żeby poznać moich rodziców. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Trzymajcie się, hej, hej.